Witam w kolejnym odcinku. Ławę mamy podeschniętą, jednak nie udało się zacząć w piątek, bo padało. Ogólnie ostatni tydzień prawie cały czas padało. No i co? I zaczynamy od poniedziałku dopiero zgrzewanie papy. Z tym, że to zgrzewanie to też będzie nie za ciekawe, ponieważ mamy gdzieniegdzie jeszcze kałuże, większe, mniejsze. Wziąłem tam szczotką, je troszeczkę rozgarnąłem, żeby to jakoś wchłonęło, ale kurde, no to nie chcę za bardzo wchłaniać w ten beton. Nie mogę tego przełożyć na następny dzień, bo jutro deszcz ma padać jakoś po południu. Tak więc trzeba to dzisiaj ogarnąć, póki jest tej wody i tak jeszcze mniej, i wystartować z narożnikami. Na razie docinam kawałeczki takie, jakie mają być, i potem je zwiniemy i będziemy zgrzewać. To tak, młoteczek, bo tam, gdzie jakiś wyczujemy kamyczek ostry, który mógłby coś przedziurawić, to trzeba go wystukać. Na razie rozciągamy, docinamy i za chwilę będziemy to zgrzewać. Na pewno pojawi się pytanie, czemu nie jest to pomalowane jakimś dysperbitem albo jakąś inną masą. Nie jest pomalowane, bo nie widzę tu większego sensu malowania tego dysperbitem. Tym bardziej, że mi to zaraz wszystko spłynie, bo jutro będzie padać. Lepiej dokładnie przyłożyć się do tej papy, która będzie rozłożona, pozgrzewana i to będzie ta warstwa izolacyjna. Natomiast jeżeli chodzi o izolację ścian, no to tam oczywiście tak, oczywiście tam będziemy wszystko malować. Natomiast tutaj myślę, że papa będzie wystarczyć. Tutaj, dobra, tu troszeczkę bym dosunął. Dobra, to mamy poustawione, podocinane. Trzeba będzie teraz to zwinąć. No i jedziemy z tym zgrzewaniem. No i znowu, tam gdzie jest mokro, trzeba trochę podsuszyć będzie. Tam już kawałek mamy zgrzany. Ogólnie powiem wam, jest ciepło. Przy palniku człowiek czuje się, jakby lato było. Wiatr w tą stronę wieje, trochę niewygodnie.
To no najważniejsze, żeby łączenia były pozgrzewane dobrze, żeby była ciągłość izolacji. A samo to przyklejenie papy do ławy jest po to, żeby gdzieś tam się, kurde, nam ta ściana nie obsunęła, chociaż wiecie, to jest takie na trzeba, nie trzeba, no. Jak się da, no to zgrzewamy, jak się nie da, to nie zgrzewamy i tyle. Ok, mamy sznurki. Pozaznaczałem już od poziomicy mniej więcej tak, jak bloczek będzie leciał. I trzeba teraz sprawdzić, gdzie mamy najwyższy i najniższy punkt na ławie. Prawdopodobnie to będzie tutaj, tak więc ja już sobie ustawiłem laser do tego miejsca i trzeba będzie się przejść i to sprawdzić. O, nawet tu jest może delikatnie wyżej, ale to z pół centymetra. Dobra, tu mamy niżej, niżej, tu też niżej, tutaj chyba najgłębiej będzie z 3 centymetry. Dobra, tu też niżej. O, tutaj będzie najwyższy punkt. Tam już sobie sprawdziłem, tak więc tu mamy najwyższy punkt, ale stąd mi niewygodnie będzie startować. Chciałem zacząć od tamtej strony sobie, bo tutaj tak naprawdę taka wewnętrzna oś, której nie ma i ją tutaj od miarki będziemy przesuwać. Tak więc zaczniemy tam. Dobra, jak to mamy? Jak się to ma do miarki? Troszeczkę do przodu. Czemu sprawdzam sobie tutaj miarką? Bo jak przywieźli nam te bloczki, które widzicie za nami, to HDS tam sobie wjechał. Zanim tam pan wjechał, prosiłem, żeby uważał na tamtą oś, żeby gdzieś jej nie zahaczył. Padał deszcz, tam mamy glinę. Wiecie chyba, co się stało. Delikatnie tyrpnął. Niby za bardzo nie przestawił, ale dla pewności wolę posprawdzać sobie jeszcze wszystko do miary, tak jak ma być, żeby potem nie było jakichś niespodzianek.
Jedziemy sobie dalej. Robię już ostatnią ścianę. Tutaj tej zaprawy jest tutaj i z tamtej strony najwięcej. Także tu nie ma co żałować. Zmieścimy się. Gdzie ja ten sznurek dałem z tej strony? No kurde. Lepiej dać więcej i sobie wystukać, niż za mało i podnosić. Teraz zrobiłem sobie troszeczkę gęstszą zaprawę. Tutaj była jeszcze rzadsza i ogólnie cały dzień dzisiaj mrzawiło, teraz przestało padać. No tak te bloczki mi jeździły, że szkoda gadać. No ale co zrobię? Nic nie zrobię. Ok, mamy zrobioną pierwszą warstwę. Tak więc najgorsza robota już za nami. Teraz zrobimy sobie narożniki na 3 bloczki. Ta czwarta warstwa, która będzie połówką, na razie nie robię, to na sam koniec zrobimy, jak sobie podliczymy wysokość, jaka tam będzie wychodzić. Trzeba jeszcze będzie przejechać młotkiem, jak są jakieś zadziory. No. Pion mamy. Idziemy już na pianie i kładziemy. Sznurek trochę niżej.
No i co? I bloczki nie są idealne, ale narożniki mamy ustawione do pionu. Od tego mamy puszczone sznurki, więc nawet jak jakiś ząb gdzieś, nawet jak jakiś ząb by się tu pojawił, a widzicie, teraz są tu niedoskonałości, trzeba by było je przejeżdżać i będziemy je przejeżdżać przed nałożeniem hydroizolacji. To nawet jak się jakiś ząb pojawi, no to kurde, no zabije się tutaj. To się tego nie przeskoczy, no. Jeżeli chodzi o murowanie na ten pianoklej, musicie mi na słowo uwierzyć, ale z całej siły szarpiąc ten bloczek, on nawet nie drgnie. Tak więc naprawdę ta piana trzyma i to tak solidnie, że wręcz mnie zaskoczyło.